Witajcie drodzy przedsiębiorcy. W dzisiejszym odcinku chciałabym opowiedzieć o zmianie w definicji wolnego zawodu. Definicja ta została zmieniona w taki sposób, że zostało usunięte część, część zawodów z niej i brzmi ona następująco. Przez wolny zawód obecnie rozumie się pozarolniczą działalność gospodarczą wykonywaną osobiście przez tłumaczy, adwokatów, notariuszy, radców prawnych, biegłych rewidentów, księgowych, agentów ubezpieczeniowych, agentów oferujących ubezpieczenia uzupełniające, brokerów reasekuracyjnych, brokerów ubezpieczeniowych, doradców podatkowych, doradców restrukturyzacyjnych, maklerów papierów wartościowych, doradców inwestycyjnych, agentów firm inwestycyjnych oraz rzeczników patentowych, z tym, że za osobiste wykonywanie wolnego zawodu yy, uważa się wykonywanie działalności bez zatrudnienia na podstawie umów o pracę, zlecenie, umów o dzieło lub innych umów o podobnym charakterze osób, które wykonują czynności związane z istotą tego zawodu, czyli przykładowo księgowa nie może sobie zatrudnić pomocy księgowej, która będzie wykonywała czynności podobne. I teraz tak, przez, przez zmianę tej definicji wykreślono część zawodów i są to lekarze, lekarze dentyści, lekarze weterynarii, technicy dentystyczni, felczerzy, położne, pielęgniarki, psychologowie, fizjoterapeuci, architekci, inżynier, inżynierowie budownictwa, rzeczoznawcy budowlani, a także nauczycieli w zakresie świadczenia usług edukacyjnych polegających na udzielaniu lekcji na godzinę. Jeśli chodzi o te zawody medyczne, lekarzy, dentyści, lekarzy weterynarii, one zostały objęte obniżoną stawką ryczałtu i jest to stawka czternaście procent. Tutaj właśnie w zakresie opieki zdrowotnej P K W I U dział osiemdziesiąt sześć. I myślę, że tyle, co chciałam na dzisiaj powiedzieć o, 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 o zmianach, o kolejnych zmianach w Nowym Ładzie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.